Szanowne Panie, Szanowni Panowie, witam Państwa bardzo serdecznie już w dwa tysiące dwudziestym roku. Jak mawia moja przyjaciółka, nigdy więcej nie spotkamy się tak młode jak dziś. No i to jest prawda. Życzę wszystkim na dwa tysiące dwudziesty rok przede wszystkim spokoju. A dzisiaj rozpoczynamy tenże już okrągły i bardzo, mam nadzieję, spokojny rok. Kolejnym produktem, kolejną analizą, którą wykonali dla Państwa doktorzy farmacji. Produkt jest rekomendowany i opisany i popularyzowany nazwiskiem bardzo znanej w Polsce pani, która stworzyła swoją linię kosmetyków. Nazywa się Ewa Chodakowska. Jest to produkt do mycia ciała, żel, który, no właśnie, który jest jaki? Oto nasza ocena. Chodakowska Bebio, czy jest rzeczywiście bio? Pytamy w naszej ocenie. Łagodne środki myjące oraz brak barwników mogą być atutem dla osób ze skórą wrażliwą. Jednak określenie żelu naturalnym, w cudzysłowie naturalnym, jest niezrozumiałe. Ponadto ekstrakty wymienione w nazwie produktu są na odległej pozycji w składzie I N C I, po substancji zapachowej, co nie prognozuje widocznego czy odczuwalnego wpływu na stan skóry. Dodatkowo czas kontaktu ze skórą żeli pod prysznic jest zbyt krótki, żeby poprawić kondycję skóry. Sól, którą zwykle się w tego typu produktach używa jako substancję zagęszczającą, zastąpiono tu solą morską, która jest źródłem makro- i mikroelementów, jednak celowość tego zabiegu wydaje się mieć także walor czysto marketingowy. Biorąc pod uwagę transport soli morskiej, a więc aspekt ochrony środowiska oraz zanieczyszczenia wód morskich, a więc aspekt zdrowotny, dodanie soli morskiej do naturalnego, naturalnej receptury nie wpasowuje się w ogólny koncept marki, która przedstawia się jako dbającą o każdy aspekt produktu. I na końcu, jak zwykle, takie matematyczne podsumowanie pomiędzy, pomiędzy tym jest wyszczególniony każdy składnik, ale tego nie będę czytać. Jak ktoś zechce, zapraszam oczywiście do analizy. A podsumowanie wszystkich składników wygląda tak. Mamy sześć substancji aktywnych, dwie nawilżające, jeden emolient, cztery kondycjonujące skórę, trzy zapachowe i jeden konserwujący. Proszę Państwa, no więc tak, to co nam się rzuca tutaj jeszcze bardzo. Mnie osobiście nie podoba się przywoływanie w, na etykiecie dwóch surowców jako pieprz afrykański i migdał, ponieważ, proszę Państwa, pieprz afrykański to jest, nie wiem czy widać, to jest pieprz afrykański. Ups, spadł. Wezmę jeszcze jedno ziarno, bo mam tutaj. Proszę Państwa, pieprz afrykański nałożony na skórę, co robi?
Nie wiem, leży sobie, aż coś spadnie. Zaś y, migdał, bo tu jest jeszcze migdał, proszę Państwa, to jest płatek. Płatek migdała. Nałożony na skórę co robi? No nic, przykleja się na moment, aż sobie spadnie. Ale ekstrakty z tych obydwu, ekstrakty z nich, ano to już jest wyższa szkoła jazdy. One na naskórku mają jakieś działanie dobroczynne i to się zgadza. No tylko, że jakie działanie dobroczynne mogą mieć ekstrakty, które są tu podane w ilości mniejszej niż kompozycja zapachowa? Chcę Państwu powiedzieć, że kompozycja zapachowa jest dodawana zazwyczaj w ilości zero przecinek dwie dziesiąte, tam zero przecinek trzy dziesiąte, no mniej więcej w takich ilościach. Czyli jeżeli jest mniej tychże ekstraktów, to musi być ich, nie wiem, zero przecinek dwie, a może zero przecinek jedna dziesiąta. Proszę Państwa, jedna dziesiąta procenta ekstraktu z nasion pieprzu, które nakładamy na skórę podczas mycia. Co to robi? Nic nie robi. Nie poprawi stanu skóry, no właśnie dlatego. A więc nazywanie produktu, opatrywanie produktu y, pieprzem afrykańskim i migdałem, y, a jeszcze na dodatek m, m, przykładaniem takiego y, graficznego znaku symbolizującego stempelek, y, zielone tu jest tło i zielona, zielone dziewięćdziesiąt dziewięć procent surowców pochodzenia naturalnego i naturalnego, to jest dużymi literami pogrubionymi pod tym, pod tym procentem przywołane, ma sugerować co? No, co sobie może myśleć taki konsument? No dziewięćdziesiąt dziewięć procent surowców naturalnych, no fajnie. No właśnie, tylko jak zostało to policzone, proszę Państwa? Zastanawiacie się nad tym, jakie surowce włączono w tą matematykę wyliczeń? No właśnie, jednym z surowców, który gwarantuje tak wysoki udział surowców pochodzenia naturalnego i pozwalające na pum, dziewięćdziesiąt dziewięć procent trachnięcie ich na opakowanie jest, proszę Państwa, no i właśnie, moi drodzy, co jest? Jaki to może być surowiec wliczany do, e, do tych wyliczeń naturalności? Raz, dwa, trzy, kto zgadł? Zgadza się. Woda. Yy, woda nawet nie jest pochodzenia naturalnego, woda nawet jest całkowicie naturalna, więc jest to prawda, ale czy o to Wam chodziło? Czy jako klienci właśnie tego chcecie? No więc, moi drodzy, niestety, ale nie podoba nam się to wyliczanie, zważywszy w szczególności, że pani Ewa Chodakowska jest osobą znaną, jest osobą popularną i nie musi wydawać fortuny na akcje marketingowe, żeby wy-, wypromować ten produkt, ponieważ jej osoba jest, jak powiedziałam, znana, więc A więc nie trzeba było stosować takich trików i chwytów. Wystarczyło, proszę Państwa, zrobić naprawdę porządny produkt. Bo ja rozumiem to w ten sposób, że osoby, które kupują, a kupują to zazwyczaj bardzo młode dziewczyny, które ufają pani Chodakowskiej, ym, sądzą, że mają bardzo jakiś taki dobry, wręcz prozdrowotny i działający produkt, no bo taki naturalny i dużo tego, musi być dużo tych, tego pieprzu i tego migdału. No, tak to można odebrać, tak odbiera to osoba, która się nie zna na, na produkcji kosmetyków. Tak więc nie podoba nam się to, uważamy, że jest to nadużywanie, naciąganie i znowuż taka jakaś gimnastyka marketingowa. Szkoda. Szkoda, bo mogła Pani wykorzystać swoje duże, znane nazwisko do stworzenia naprawdę ciekawych, e, ciekawych produktów. Proszę Państwa, tyle z oceny samego produktu, ale jeszcze jest jeden wątek tutaj, niezwiązany z produktem, ale chciałabym go poruszyć. Na stronie, to znaczy związany z produktem w taki pośredni sposób, na stronie Facebooka Co za krem jedna z pań skomentowała tenże produkt w taki sposób. Posłuchajcie. Jest to pani, która się nazywa Małgorzata Gadomska i napisała ona tak. Nie trawię tej baby i jej sposobu bycia, więc niczego z jej gębą na opakowaniu nie kupię. Wykrzyknik. Proszę Państwa, na coś takiego nie mogliśmy nie zareagować. Jest to zwykłe chamstwo. W związku z czym e, napisaliśmy. Szanowna Pani Małgorzato, nazywanie czyjejś twarzy gębą jest zwykłym odzieraniem kogoś z jego godności. Co za krem nie akceptuje takich określeń, krytyka musi się mieścić w ramach elementarnej uprzejmości. Pani obraża człowieka, co za krem zauważa, że pani Ewa Chodakowska jest krytykowana przez wykształconych trenerów, ponieważ popełnia ich zdaniem ewidentne błędy w treningach wynikające z braku jej wyższego wykształcenia, ale taki rodzaj krytyki jest merytoryczny i dotyczy jej jakości pracy i umiejętności, ale nie obraża i nie pomniejsza jej osobiście. Pani Ewa Gadomska <laughs> nie dała za wygraną, ani nie dała się przekonać, ani nie wyciągnęła żadnych wniosków. I napisała w jednych z, z e, odpowiedzi czy komentarzy do tego postu: będę pisać, co mi się chce, e, oraz napisała, e, oraz napisała, proszę Państwa, jeszcze coś mocniejszego, a mianowicie, e, już odnajduję ten e, wpis, e, koło D kropki, no chciała być już taka bardzo elegancka, czyli koło dupy po prostu, lata mi wasze zdanie, e, żegnam. Proszę Państwa, no więc Na to żeśmy także odpowiedzieli, pisząc jej tak. Niestety nie można pisać, co się chce. To jest wielki błąd w myśleniu i zachowaniu i nie jest to pani zdanie, tylko pani postawa wobec innego człowieka. Agresywna i obraźliwa. Zalecamy samoregulację i proszę zastosować się do Herberta, którego pani tak ceni na swojej stronie facebookowej. Proszę Państwa, my nie jesteśmy jeszcze, cozakrem, to nie jest jeszcze znany portal, jakiś bardzo popularny w Polsce, ale cieszę się, że pod tym komentarzem naszym było najwięcej e, kciuków w górę i serduszka, ponieważ e, e, ludziom najwyraźniej jednak e, nie spodobała się, nie spodobał się komentarz tejże pani Gadomskiej e, i uznali naszą reakcję za prawidłową i cieszę się, że okazali to. Proszę Państwa, nie akceptujemy takiego i w ogóle nie powinniśmy akceptować e, i zezwalać na ordynarne obrażanie innych ludzi. Możemy się skupiać na ich pracy, możemy się skupiać i komentować czy produkty, czy, czy treningi, natomiast absolutnie nie w sposób godzący w godność drugiego człowieka. Życzę Państwu również bardzo serdecznie, abyście byli odbiorcami oznak godności i abyście sami mogli również okazywać ją innym ludziom w dwa tysiące dwudziestym roku. Wszystkiego najlepszego. Dziękuję.